W ósmym odcinku Makaronów wspomniałem wam, że pasta, którą tam czytałem i komentowałem, opowiada o czymś, co istnieje bądź istniało, no nie? I właśnie podczas kiedy to nagrywałem ten odcinek, sam nie do końca byłem pewien, czy da się jeszcze ten twór odnaleźć, czy nie. Dlatego też wspomniałem, istnieje bądź istniało, bo też nie chciałem wam pierdolić głupot, jakby się okazało, że to nie istnieje już i to zostało pochłonięte przez odmęty przeszłości. No. A wiecie, co jest zabawne? Że krapiszczon, o którym mowa, siedział na mojej prywatnej chmurze. I to tej rzadziej używanej przeze mnie, bo ja mam dwie chmury. Jedną mam od Google'a i drugą mam Megę, no nie? I właśnie te chujostwo, które dzisiaj odpalę, było właśnie na tej Medze i szczerze to ja nawet sam nie wiedziałem, że to mam. Bo to cóż, skąd miałem wiedzieć, jak ostatnio używałem tej chmury dobre trzy lata temu, jak nie lepiej. No. I teraz tak dla czystej zwały sobie jeszcze odwiedziłem tą chmurę. To mi się przypomniało, że tam też mam jakieś krapiszcze do nadrobienia z tak zwanej kupki wstydu. Dobra, tak żeby nie przedłużając, to są Exe Szity sezon trzy. Na warsztat ląduje Pac-Man E X E, ten z creepypasty z ósmego odcinka Czas na mózgu i będę gówno. Zapraszam, odpalamy to gówno. Ściszę sobie, bo to będzie głośne jak chuj. Dajmy C dwadzieścia sześć. O i właśnie. W sumie to trochę... Tutaj będę miał trochę łatwiej z tym krapem, ponieważ jak... Szczerze nawet nie będę musiał wam pokazywać tu wszystkich leveli. Po prostu dojdę dokąd dojdę. O ty chuju jebany. Dojdę do kiedy dojdę. Co tu się odpierdala? Po prostu dojdę do kiedy dojdę, a jeżeli ktoś będzie ciekawy tych innych poziomów, to po prostu se weźmie, odpali tamto pastę, no nie?
A ja już wiem, że nie dam rady całego, bo to chujostwo jest strasznie trudne. Z oryginalnym Pac-Manem miałem przejebane i to, i to srogo przejebane, a co dopiero z takim chujstwem. Chociaż ogólnie też odnośnie tego, że to jest ten, że to jest pasta dla podstawie tego, to też nie do końca jestem pewien, co było wcześniej. Czy to chujostwo, czy pasta. Ale raczej obstawiam, że to jest w tym kierunku, że pierw to gówno powstało, a później ktoś ten. Wiecie co, chyba zaraz potem start, podczas nagrywania tego odcinka się upewniłem, bo ja obstawiam właśnie, że to pierw powstało to chujstwo, a dopiero potem była pasta i raczej idzie na odwrót. A, udało mi się pierwszy poziom, ale łatwo. Tu niby się nie da dojść wyżej jak piąty, no nie? Ale ja nawet nie dam rady trzeciego. Ja nawet do trzeciego nie dojdę, a co dopiero miał kurwa dojść piąty, szósty, kurwa macie. <laughs> Szczerze to się to nic takiego nie dzieje. Tak, takie to kurwa niby w tej paście poopisywane to było, że ola Boga, jakie to kurwa nie jest przejebane, straszne. To się kurwa nic takiego nie dzieje. Pac-Man jak Pac-Man, tylko spooky scary. Ale easy. E, udało się. W ogóle jakoś za dobry w Pac-Mana nie jestem, a jakoś mi tu idzie. Kurwa, teraz będzie ich trzech.
Jest dwóch, ale będzie się pojawiał następny z... Się pojawiał w dość randomowych miejscach. Ten trzeci to jest Slenderman, jak dobrze kojarzę z pasty, no nie? Się będzie pojawiał całkowicie losowo. Ale niby mordy nie ma. To jest, jak on mordy nie ma, jak ja widzę jego mordę. On ma jakąś tam mordę. Taką wkurwioną mordę ma. Poza Erupsem to się tu nic takiego kurwa nie dzieje. Nudne to w chuj. I tu jakieś kurwa chuj wie co się dzieje. Dobra, chyba tu przypierdolę, co? Dobra prognozę dałem. Wypierdalaj. Kolejny zjeb. Nie ma już więcej tych kurwa jebanych kropek, to już nie wiem jak. Tam muszę iść na tamten róg. Dobra, udało się. A, tu się życia odnawiają, jak mi się uda, jak mi się... Eee, to... Może się uda, co? O, nowy zjeb. Ja przelatuję sobie przez ścianki.
A, ten to robi. Eee, spierdalaj, to tak było takie... Miało być takie super spooky scary. Naprawdę? Jeżeli to miało być takie straszne, to... Ci kurde bohaterowie creepypasta to są serio tacy totalnie obsrańcy normalnie. Znaczy się ich kurwa nie nazwie. Totalnymi obsrańcami. Dobra, tu chyba już przepierdolę wszystkie życie. Mm. Za dużo zostało, bym dał radę. Ja pierdolę. Jak będę musiał lecieć... Mm. Nie, dzięki. Nie dla mnie taka zabawa. E, krótki ten odcinek, ale chuj. Raz bywają dłuższe, raz krótsze, no nie? E, dobra, jeżeli ktoś e, serio się ciekawił, co tam się dzieje w tym piątym poziomie i tam chyba bodajże szóstym, no to zapraszam na creepypastę, którą dla was czytałem i komentowałem w serii Czas na mózgojebne gówno. Tymczasem w tym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Może jeszcze nagram następny odcinek później. Jeszcze dzisiaj. Dobra, cześć.